Trzeba masę zdobywać, widzowie. Co jest potrzebne, żeby rozgrzać mięśnie? Właśnie. Wszystkie partie mięśni. To jest, widzowie, bardzo ważne. Ja jestem fanem, widzowie, już rozgrzany tego typu. Już jestem rozgrzany tego typu. Ile ja dzisiaj wycisnę pompę? Oto jest pytanie, widzowie. No ja jestem po pracy, to zobaczymy. Ile będę mógł, to zrobię. Tego typu. Czy dam radę więcej? Zobaczymy. Nie ma co przesadzać, widzowie, żeby nawalać pompę, bo naprawdę można dostać zakwasy na mięśnie. A dopiero będzie fuj problem, widzowie. Dobra, zaczynamy. Czy to wyjdzie mi, jaki ja myślę. Zobaczymy, co to wyjdzie. Tego typu. Rozgrzałem się i zobaczymy. I trzeba iść do przodu dalej.